I jestem teraz z wami tylko na chwilę, moi drodzy, bo mam dla was nawet dziesięć tysięcy punktów. Robi to wrażenie, a polecenie do tej zagadki brzmi: znajdź obrazek różniący się od pozostałych. Mamy od A do D, od jeden do ośmiu. Także to jest jedyna okazja, że możecie teraz wziąć udział w naszej zabawie. Przypominam, rozstrzygnięcie tej zagadki nastąpi w najbliższą niedzielę podczas programu na żywo Granie o punkty. Serdecznie Was zachęcam do gry. Żeby było szybciej, damy od razu trzy minuty. I to jest akurat jedyne wejście, żeby bawić się teraz wspólnie. No i czekamy. Wszystko widzicie na ekranie. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. I czekamy. Może akurat. Jeszcze dwie minuty nam zostały. Bo ja tu nic nie widzę. Hmm. Może akurat jest chociaż jedna osoba. Ale to musi się dziać teraz, bo została nam minuta. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Teraz mam nadzieję, że to się uda. To się musi się udać.
Uwaga. piętnaście sekund. Szybciutko. I uwaga. trzy, dwa, jeden. I czekamy. Dla kogo dziesięć tysięcy punktów. Dopóki jeszcze jestem, dopóki jest jeszcze zagadka, także śmiało można się jeszcze zgłosić. Może akurat. Chyba nie widzą tego ludzie. Chyba tego nie widzą. I zrobimy tak. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. My rozstrzygniemy zagadkę już w najbliższym programie Graniu Punkty, ale w niedzielę najbliższą. I pamiętajcie też, że pełny regulamin możecie znaleźć na naszej stronie internetowej M J T V Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Graniu Punkty oraz Graniu Punkty Tygodnia. Ja trzymam mocno kciuki i mam nadzieję, że to się uda. Zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału M J T V Polska, bo im więcej, tym lepiej. Zachęćcie przyjaciół. A za teraz bardzo serdecznie Wam dziękuję, kochani. Do zobaczenia.